Siema, tutaj Bober, to jest siódmy odcinek z serii poradnikowej. Dzisiaj nagrywam poradnik, jak oswoić Titanoboę. Okej, to pierwsze, co trzeba mieć ze sobą, to wiadomo, jakieś jedzenie, coś do jedzenia, do picia, no i jajka zapłodnione jakieś, nie? Ja bierzemy Rexa, można Giganoto chyba. No i sobie rzucamy takie jajko. Coś nie wyszło. Teraz. Poczekajcie. Dobra. Trzeba spokojnie zejść. O, i taki Titanoboa. Chyba się już za... Dobra, nie zainteresował. Uff. Się modli. Dobra, czekajcie, robimy cięcie. Jesteśmy już po przerwie. Uwaga! Ej, no czemu ten Titanoboa nie chce jeść? Tego jajka. No zjedz, dawaj. Czekaj, jedno jest tu. Dobra, robimy cięcie. Przerwy, uwaga. Zjadł! O! Właśnie, zjadł jajko taki. Sobie już Titanoboa. Po prostu pójdź najlepiej, nie wiem, z dala od tych jajek, żebyście byli. No i właśnie to się już popsuje. No nie. Okej.
Dobra, robimy cię... O kurde. Dobra, robimy cięcie i się już widzimy zaraz, jak zje jeszcze tamte. Jesteśmy już po cięciu. No nie, on zauważył mnie. No proszę, zjedz tamto. Tamtego nie zjesz. Okej, dobra, już mnie nie atakuje. No zjedz tamte, please. O! Idzie dobrze. No, ciężko się w miarę go też oswaja, bo no... On musi zauważyć te jajko. O! O! I uwaga! Jest! Dobra. I jak już oswoimy takiego Titanoboa... Dobra. Robimy cięcie. Muszę poszukać zejścia, jak tam zejść. Zresztą stamtąd. Dobra, i jak już oswoimy takiego Titanoboa, to zawołajmy go w ogóle. Jakby co, to jego się oswaja, nie oswaja się zwykłymi takimi surowymi jajkami, tylko takimi, co z nich może wyjść jakiś dinozaur, takich do rozmnażania jajkami. I jak mamy już takiego Titanoboę, to tak, nie ma na niego siodła, nie da się na nim jeździć. To jest pierwszy podpunkt. Po drugie, taki Titanoboa, no, ma mało życia. No, zobaczymy, czy jest szybki. Dobra, jest szybki. No, ale nie jest do atakowania, no. No chyba, że na takim dużym levelu. No. No Titanoboa tak naprawdę tak, jest słaby do atakowania, mało ma życia. To jest taki dinozaur, no, słaby. To jest pierwsza rzecz. Niestety na nim się nie da jeździć. To jest też słabe. Fajnie by było tak usiąść na nim, jest tak pojeździć na nim. No taki Titanoboa to tak. No on się do niczego praktycznie nie przydaje. Tylko on jest takim dinozaurem po to, żeby był. Niestety. Na niego pułapkę można raczej zrobić. Tylko właśnie nie wiem, jak zrobić pułapkę na niego. A więc jak nie wiecie też, jak zrobić pułapkę czy coś, to po prostu tak. Zróbcie tak, że wyrzucicie sobie jajko bardzo blisko jego. Ja to już musiałem robić na piechotę, więc gorzej. Musicie mieć jakiegoś pterodaktyla najlepiej. Wyrzucacie sobie jajko, agrujecie go, szybko uciekacie na jakiś pagórek albo bardzo z dala od niego, no i sobie czekacie, no i tak będzie jadł tak w kółko, w kółko i się oswoi. Oswojenie jego nie jest trudne. Jego tylko się, z tego co wiem, to czym lepsze jajko, to większy procent oswojenia daje, chociaż tego nie wiem, albo każde jajko daje tyle samo procent. Tego nie wiem.
A możecie to sprawdzić, czy jajko Dodo daje tyle samo co Rexa, czy coś. No i powiem tak. To by było na tyle z tego poradnika. Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie subskrypcję, możecie z dzwonem. Napiszcie komentarz, jaki następny poradnik mam zrobić. No i dołączcie na Discorda, link w opisie. Też możecie w link w opisie zobaczyć mojego TikToka. Jak chcecie. Dobra, no i to by było na tyle. Siema.